Sylwester marzeń z dwójką. Wracamy do Zakopanego. Startujemy o 20.
To jest najlepsze taneczne show w historii telewizji w ogóle w Polsce, a przypuszczam, że i w Europie.
W sosie międzynarodowych mega gwiazd światowych jak Jason Derulo.
Can you repeat? Albo can you repeat please?
Takiego show jeszcze nie było.
Can you repeat? Albo can you repeat please?
Takiego show jeszcze nie było.
Can you repeat? Albo can you repeat please?
No to dodało takiego glamu, to rzeczywiście był Sylwester marzeń i również wyniki oglądalności też są wynikami marzeń.
To było po prostu piękne. Gość śpiewa coś takiego, a pod sceną 60-latkowie palą mokasyny z uśmiechem od ucha do ucha, rozumiesz?
I tutaj chciałem podziękować za to zarówno panu prezesowi, jak i Telewizji Polskiej.